Takie bzdury. Stwierdziła tam, że dramatyczna, że dramatycznie wzrosła liczba nielegalnych aborcji i że ciało kobiety jest przerażające dla wielu mężczyzn, którzy boją się kobiecej siły. No, pani Katarzyna, która do końca nie wie chyba najwyraźniej, czym jest kobiecość, a na pewno nie wie, czym jest grzech. Czyli jeszcze raz mamy tutaj taki paradoks totalny, zakrzywienie czasoprzestrzenne, czyli Matka Boża, która poddała się całkowicie woli Bożej, porodziła syna i ten syn oddał swoje życie, Syna Bożego. I ten syn oddał swoje życie za nasze grzechy. Tą Matkę Bożą, Najświętszą Marię Pannę, zagra pani Katarzyna, która jest za mordowaniem dzieci. Dla zmylenia przeciwnika nazywa to aborcją. Czy pani Smutniak faktycznie sprosta tej roli? Od strony tej takiej duchowej, wiecie, bo to trzeba się naprawdę w, ze swoją rolą, zgraną rolą utożsamiać. Trzeba tej roli się i tej osoby nauczyć, wyobrazić sobie, jak mogła się zachowywać, jak myśleć. Na pewno ta rola stanie się dla niej powodem do jakiejś tam duchowej przemiany.